Wyobraź sobie noc duszoną deszczem na wrogim terytorium, gdzie jedyną drogą ucieczki jest pas startowy, który już nie istnieje. Oddział GROM przetrwał strzelaninę, odparł zasadzkę i przeciągnął swoich rannych przez dżunglę, która próbowała ich zabić na każdym kroku. Dotarli do punktu ewakuacji, tylko po to, by odkryć, że lotnisko tonie pod gwałtowną powodzią. Żadnych świateł, żadnych sygnałów nawigacyjnych do lądowania, żadnej drogi ucieczki. Wsparcie nie było kwestią godzin. Tym razem nie miało nigdy nadejść. A potem, przez trzaski w zalanych radiostacjach, głos, którego się nie spodziewali. Spokojny, kobiecy, pewny siebie w sposób, który przeczył burzy. Oczyśćcie mi dwadzieścia metrów wody na północnym krańcu. Ja zajmę się resztą, nadlatywał C sto trzydzieści. Hercules. Samolot, który nigdy nie miał dotknąć kołami pasa tak krótkiego, tak zniszczonego, tak przesiąkniętego ciemnością. Kim ona była? Żadnego znaku wywoławczego, żadnego zezwolenia, żadnego imienia. Tylko ten rodzaj pilota, który nie prosi o pozwolenie, by pisać fizykę na nowo. Deszcz nie przestawał padać od trzydziestu sześciu godzin. Tropikalna pogoda nad dorzeczem rzeki potrafiła złamać kręgosłup, kiedy chciała, a tej nocy chciała. Pas, wyrzeźbiony dekady temu podczas zapomnianego konfliktu, nigdy nie był niczym więcej niż żwirem wbitym w oporną ziemię. Z biegiem lat ktoś pokrył go tanim asfaltem i nazwał lotniskiem. Powódź zdarła to kłamstwo. Teraz było to płytkie jezioro, w którym kumkały żaby, woda chlupotała o worki z piaskiem, a dżungla odzyskiwała to, co ludzie jej narzucili. Oddział GROM Viper przedarł się tutaj przez zasadzkę za zasadzką. Stracili jednego człowieka od odłamków, drugiego z powodu infekcji rany, której nie mogli oczyścić. Trzy razy wzywali ewakuację przez radio. Za każdym razem dowództwo dawało tę samą odpowiedź. Wsparcie powietrzne uziemione. Pogoda negatywna. Powtarzam, negatywna. Utrzymajcie pozycję. Ale pozycje nie utrzymują się w dżunglowych burzach. Pozycje są zmywane. Zanim przebili się przez linię drzew i zobaczyli zalany pas, większość z nich pogodziła się już z myślą, że nie opuszczą tej doliny żywi. Morrison, ich dowódca, wypluł deszczówkę z ust i wydał z siebie pozbawiony humoru śmiech. Czterdzieści minut strzelaniny, żeby kupić sobie miejsca w pierwszym rzędzie na bagnie, mruknął. Jackson osunął się na worek z piaskiem, karabin na kolanach, jego ręka drżała. Nie ze strachu, ale z wyczerpania. Wtedy radio znów zatrzeszczało. Nie płaskie, biurokratyczne tony z bazy Alfa, ale głos, który nie należał do żadnego znanego im kanału. Viper sześć, tu nadlatujący Herk, E T A dwudzieste. Albo oczyścicie mi miejsce do lądowania, albo popłyniecie do domu.
Zespół zamarł. C sto trzydzieści. Nikt tu takimi nie latał. Nie w tej pogodzie, nie w nocy, nie bez świateł i na pewno nie na pasie, który już nie był pasem. Morrison chwycił za słuchawkę. Negatywnie, Herk. Pole jest pod wodą. Powtarzam, pod wodą. Nie ma zgody, cisza. Tylko szum. A potem jakby piorun postanowił przemówić. Powiedziałam, oczyśćcie mi dwadzieścia metrów. Resztą się zajmę. Rodriguez potrząsnął głową, woda spływała mu po hełmie. Nie ma mowy. Skoziołkuję tym ptakiem prosto w dżunglę. To trumna ze skrzydłami w tej pogodzie. Ale głos odezwał się znowu. Stanowczy, nie proszący o wiarę. Lądowałam w gorszych warunkach. Chcecie się stąd wydostać? Zróbcie mi okno. Macie dziewiętnaście minut. Komandosi zaczęli się ruszać, nie podejmując świadomej decyzji. Ludzie, którzy byli zbyt zmęczeni, by podnieść karabiny, nagle zaczęli dźwigać worki z piaskiem, odrywać kłody, odgarniać błoto hełmami, jeśli musieli. Nie byli pewni, czy to nadzieja, czy szaleństwo, ale jedno i drugie było lepsze od rozpaczy. Wysoko w burzy, niewidoczna dla nikogo na ziemi, kobieta za wolantem Herkulesa poprawiła uprząż i z pamięci mięśniowej przejrzała listę kontrolną. Ciśnienie hydrauliczne stabilne. Bilans paliwa w normie, klapy uzbrojone. Nie przejmowała się światłami podejścia. Nie było żadnych. Nie przejmowała się zezwoleniem zwierzy. Nie było żadnej. Miała załogę, która jej ufała. I samolot, który został zbudowany, by dokonywać niemożliwego, jeśli go o to wystarczająco grzecznie poproszono. Przypomniała sobie coś, co kiedyś powiedział jej instruktor. Lądowanie w dzień, przy włączonych światłach na betonie, niczego nie dowodzi. Każdy kierowca autobusu to potrafi. Miara pilota to to, co robisz, gdy światła zgasły, pas startowy zniknął, a fizyka mówi ci, żebyś się zatrzymał. Zatrzymujesz się, czy lecisz? Żołnierze Gromu nie mogli tego wiedzieć, ale za chwilę mieli poznać odpowiedź. Burza ustabilizowała się w pewnym rytmie, jakby znudziła się przemocą i postanowiła się nimi pobawić. Deszcz uderzał w pas, potem zwalniał, potem znowu uderzał. Każda fala zmywała płytkie rowy, które komandosi wygrzebywali rękami. Błoto wciągało ich buty, ściągając w dół, gdy próbowali ściągnąć połamane belki z tego, co uchodziło za pas startowy. Gardło Morrisona piekło od krzyczenia rozkazów wbrew burzy. Rodriguez, oczyść te szczątki. Jackson, ustaw te świetliki chemiczne. Nie, nie zielone. Zgubią się w blasku noktowizji. Pomarańczowe.
Tylko trzydzieści stóp od siebie, ser. Tracimy czas. Odparł Jackson, desperacja łamała mu głos. Ten pas to bagno. Herc to nie cud, to trumna na skrzydłach. Morrison spojrzał na niego groźnie, ale za złością krył się ten sam strach. Nie mógł temu zaprzeczyć. C sto trzydzieści były taktycznymi bestiami, owszem, ale nie były amfibiami. Nie były przeznaczone do lądowania na ślepo w burzy na pasie, który wyglądał bardziej jak koryto rzeki niż pas startowy. Jednak ludzie będą gonić za nadzieją, nawet gdy logika mówi im, że to szaleństwo. Pracowali jak szaleńcy w deszczu, układając worki z piaskiem na północnym krańcu, spychając kłody w zalaną trawę. Za każdym razem, gdy błyskawica oświetlała dżunglę, widzieli odbicie swojej własnej daremności. Maleńkie postacie walczące z naturą, mając do dyspozycji jedynie siłę woli. Wtedy radio znów ożyło. Spokojny, kobiecy głos, przecinający burzę jak skalpel. Viper six, tu Overwatch Herc. Będę za sześć minut. Dajcie mi kontrast powierzchni. Nie musi być sucho. Musi być widocznie... Morrison chwycił za słuchawkę. Deszcz kapał mu z nosa. Pani, zaraz zamienisz samolot wart dwa miliony dolarów w aluminiowe kanu, przerwij dekta. Negatywnie, powiedziała. Nie ostro, nie miło. Po prostu ostatecznie. Widziałam gorsze. Nie potrzebuję opinii. Potrzebuję świateł. Jej ton uciszył zespół skuteczniej niż jakikolwiek stopień wojskowy. Nawet Jackson przestał narzekać i wrócił do wbijania pałeczek chemicznych wzdłuż postrzępionej krawędzi wody. Siedziała w kokpicie, każdy wskaźnik świecił bladą zielenią, krople deszczu uderzały w przednią szybę tak mocno, że wyglądały jak odwrócone pociski smugowe. Jej imienia nie było dziś na żadnej liście lotów. Oficjalnie nie powinno jej nawet być w strefie działań. Ale nieoficjalnie w wojnach zawsze są luki, a ona zawsze żyła w lukach. Jej ręce poruszały się po sterach z pamięcią mięśniową tak ostrą, że wyglądało to jak rytuał. Dźwignia przepustnicy stabilnie, dźwignia klap w dół, trymery lekko skorygowane. Herc wibrował, jakby wiedział, że to nie będzie lądowanie. To będzie walka na noże z grawitacją. Pomyślała nie po raz pierwszy o nocy trzy lata temu w Kandaharze, kiedy posadziła C sto trzydzieści na pasie usianym kraterami, z wyjącymi silnikami i cieknącą hydrauliką. Ta noc zakończyła jej oficjalną karierę. Zbyt wiele pytań, zbyt wielu świadków niemożliwego. Od tamtej pory latała w cieniu, wzywana tylko wtedy, gdy konwencjonalny świat zawodził. Dwie minuty, powiedziała. Jej głos był spokojny, choć burza rzucała Herkulesem jak zabawką. Komandosi spojrzeli w górę, gdy dźwięk narastał, głęboki, toczący się. Dźwięk jak góra zgrzytająca zębami. Dżungla wibrowała od niego.
Herkules nadchodzi. Boże, pomóż nam, mruknął Rodriguez, wpatrując się w czarne niebo. Morrison warknął. Ustawcie te świetliki. Wyznaczcie tę krawędź. Jeśli nie zobaczy pasa, jesteśmy martwi, zanim dotknie ziemi. Rzucili się, ślizgając w błocie. Pomarańczowe, świecące pałeczki migotały wzdłuż tego, co kiedyś było asfaltem. To nie było wiele. Nie było nawet proste, ale było czymś. Kontakt wzrokowy nawiązany, powiedziała do mikrofonu, mrużąc oczy przed strugami deszczu. Świetliki były słabe, rozrzucone jak gasnące żarówki. Dla każdego innego wyglądałoby to jak chaos. Dla niej to wystarczyło. Zmniejszyła ciąg. Herk jęknął, gdy klapy wgryzły się w burzę. Prędkość spadała, liczby balansowały na krawędzi przeciągnięcia. Przednia szyba była zamazana deszczem i błyskawicami, ale jej ręce nigdy się nie zawahały. Viper sześć, powiedziała spokojnie. Kiedy zacznę wyrównywać, odpalcie wszystko, co macie. Flary, stroboskopy, pociski smugowe. Nie obchodzi mnie to. Dajcie mi horyzont. Dajcie mi punkt końcowy. Morrison przełknął ślinę. Przyjąłem. Herkules obniżył lot, tak nisko, że czubki drzew uginały się w jego śladzie. Zespół poczuł, jak powietrze się zmienia, gdy jego masywna sylwetka przetoczyła się nad nimi. Przygotowali się, wiedząc, że za trzydzieści sekund albo historia, albo tragedia zapisze się na zalanym pasie. Podejście końcowe, odezwał się głos, wciąż spokojny, wciąż pewny. Nikt nie oddycha niewłaściwie. Dżungla wstrzymała oddech razem z nimi. Noc nie była już tylko ciemna, była duszna. Chmury wisiały nisko, ciężkie od deszczu, ich brzuchy przecięte smugami błyskawic, które oświetlały dolinę w stroboskopowych błyskach. Poniżej rzeka wezbrała do tego stopnia, że sam pas startowy stał się widmem, zmazywanym, potem dostrzeganym, a potem znowu zmazywanym. Pas nie był już pasem, był wstęgą wody usianą wyrwanymi drzewami, poskręcanym ogrodzeniem i odłamkami wiosek zniszczonych przez powódź. Wewnątrz C sto trzydzieści napięcie skrystalizowało się w ciszę. Nikt teraz nie mówił. Nawet strzelcy, którzy kilka godzin temu wypełniali luki prostackimi żartami, ucichli. Ręce spoczywały na broni, która nie miałaby znaczenia, gdyby nie mogli wylądować. Jedynym dźwiękiem był szum silników i okazjonalne trzaski w komunikacji, gdy zakłócenia walczyły z burzą. Drugi pilot poruszył się niespokojnie, jego twarz blada w czerwonym blasku tablicy przyrządów. Pani kapitan, to nie jest strefa lądowania.
To samobójstwo. Nie spojrzała na niego. Jej oczy były utkwione w ciemności za przednią szybą, jakby sama siła woli mogła rozerwać noc. Jej palce bębniły o przepustnicę, miarowo, niegorączkowo. Ten ptak nie dba o to, co ma pod sobą, powiedziała. Obchodzi go tylko, kto siedzi za sterami. Te słowa uderzyły jak policzek zimnej wody. Ludzie, którzy pogodzili się ze śmiercią, wyprostowali się. Mechanik pokładowy pochylił się do przodu. Pani kapitan, połowa znaczników jest pod wodą. Flary. Flary zgasły. Nie możemy nawet potwierdzić długości. Jeśli przelecimy, nie przelecimy. Przerwała mu. Jej ton był ostry, ostateczny. Taki, z którym nie można było dyskutować, nawet gdyby się chciało. Kolejny błysk pioruna rozdarł horyzont. Przez ułamek sekundy załoga to zobaczyła. Widmo pasa startowego, zalane i zniszczone, ale wciąż tam. Ledwo. Podwozie w dół, rozkazała. Hydraulika zawarczała, a podwozie C sto trzydzieści opuściło się w burzę. Samolot jęknął, jakby wiedział, co nadchodzi. Na ziemi uwięzieni ludzie usłyszeli ryk silników nad głowami i rzucili się na zalany pas. Ich buty chlapały w wodzie po kolana, gdy gołymi rękami próbowali usunąć gruz. Worki z piaskiem pękały, błoto oblepiało ich mundury, ale i tak pracowali, bo ten dźwięk, ten grzmot na niebie oznaczał jedno – ktoś wciąż po nich leci. Radio zatrzeszczało, przerwane przez zakłócenia. A potem jej głos przebił się przez nie, wyważony, spokojny, niemal chirurgiczny. Trzymajcie się mocno. Sprowadzam ją, sierżant na ziemi, przemoczony do suchej nitki. Spojrzał w czarne niebo i z niedowierzaniem potrząsnął głową. Oszalała, mruknął. A potem głośniej, do swoich ludzi. Oczyścić ten pas. Ruszajcie się, ruszajcie! W kokpicie pot spływał po skroni drugiego pilota. Wysokościomierz kręcił się w dół. Wiatr wył o kadłub. Samolot szarpał, podskakiwał, walcząc z napęczniałym od powodzi powietrzem. To już nie był ślizg. To były zapasy z samą grawitacją. Pani kapitan, wiatry boczne. Widzę je. Jej kostki zbielały na wolancie. I nie obchodzą mnie. Równina zalewowa zionęła poniżej. Nic, tylko ciemność. Pas startowy, jeśli można go było tak nazwać, był teraz niewidoczny. Każdy punkt orientacyjny, każdy znacznik, każda uncja pewności została wymazana. Ale jej ręce się nie wahały. Załoga przygotowała się do uderzenia, każdy chwytał się czego mógł. Szeptano modlitwy, zgrzytano zębami. W ciszy między grzmotami przez głowę każdego przebiegała jedna myśl. To tutaj się kończy. Z wyjątkiem jej myśli. Pochyliła się do przodu, oczy wpatrzone w pustkę i szepnęła.
Nie do nikogo w kokpicie, nie do załogi, ale do samego samolotu. Nie dzisiaj. C sto trzydzieści obniżył lot, silniki wyły. Czarna woda pędziła im na spotkanie. A potem, gdy wydawało się, że ziemia ich pochłonie, pojawił się słaby blask. Dwie prowizoryczne pochodnie, wbite w błoto na obu końcach zalanego pasa, migotały wyzywająco wbrew burzy. Żołnierze na dole ryzykowali życiem, by je tam umieścić. Płomienie trzepotały, ale żyły. Zacisnęła szczękę. Skierowała nos w dół, ustawiając behemota samolotu względem niczego więcej niż dwóch kruchych punktów światła. Mechanik pokładowy szepnął: Mój Boże. Przygotować się, powiedziała. Burza pochłonęła jej słowa, ale ludzie i tak je usłyszeli. Wody powodziowe podniosły się szybciej, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Pas miał być planem awaryjnym, siatką bezpieczeństwa wyrzeźbioną w dżungli dziesiątki lat temu. Zamiast tego był lustrem czarnej wody, odbijającym błyski piorunów jak potłuczone szkło. Ludzie na ziemi zapalili, co mogli. Flary na workach z piaskiem, reflektory Humvee, desperacką próbę wyznaczenia tego, co kiedyś było pasem startowym. Ale dla kapitan Elizy Ward, patrzącej przez zamazane deszczem szkło, wyglądało to mniej jak strefa lądowania, a bardziej jak pułapka, czekająca, by połknąć stal w całości. Głos jej drugiego pilota załamał się. Pani kapitan, nie ma pasa. Zniknął. Nie odpowiedziała. Jej oczy były utkwione w horyzoncie, gdzie ostatnie chmury burzowe rozstąpiły się na tyle, by odsłonić światło gwiazd. Nie na tyle, by ich uratować, ale na tyle, by przypomnieć jej, że niebo wciąż tam jest. Podwozie w dół, powiedziała. Te słowa uderzyły załogę jak wyrok. W ładowni żołnierze mocniej zapięli pasy, szepcząc modlitwy, ściskając nieśmiertelniki, wymieniając spojrzenia, które przyznawały to, czego żaden z nich nie odważył się powiedzieć na głos. To nie było lądowanie. To był hazard ze szansami, których żaden rozsądny pilot by nie podjął. Ale Eliza już dokonała wyboru. Zniżanie było chirurgiczne. Każda kropla deszczu ślizgająca się po przedniej szybie wyglądała jak pocisk smugowy. Wiatry boczne spychały samolot na boki, a wysokościomierz wypluwał liczby, które przeczyły radarowi. pięćset stóp. Za wysoko, za szybko, czterysta. Jej ręka zacisnęła się na wolancie. Na zewnątrz zalany pas rozciągał się przed nimi jak fałszywa obietnica. Woda migotała, reflektory tańczyły w połamanych wzorach. Żadnej linii środkowej, żadnej głębi. A potem coś zaskoczyło. Nie na tablicy przyrządów, ale w jej umyśle.
Przypomniała sobie noce na szkoleniu, gdy instruktorzy wyłączali światła, zabijali systemy nawigacyjne i zostawiali kadetów z niczym poza ich instynktem. Nazywali to lądowaniem na ślepo. Większość pociła się przy tym. Eliza w tym rozkwitała. Jej głos był spokojny, płaski, zdecydowany. Zmniejszyć ciąg. Trzymaj ją równo. Drugiemu pilotowi zaparło dech w piersiach, ale posłuchał. Koła uderzyły w wodę z krzykiem. Przez jeden przerażający ułamek sekundy C sto trzydzieści surfował, ślizgając się po powierzchni, jak kamień rzucony na jezioro. Struga wody ogarnęła kadłub, oślepiając załogę. Żołnierze w środku przygotowali się na uderzenie. A potem nagły chwyt. Podwozie wgryzło się w zatopioną ziemię, łapiąc wystarczająco dużo przyczepności. Samolot szarpnął, odbił się raz i znowu z hukiem opadł. Wewnątrz ciała uderzyły opasy, skrzynie zatrzeszczały, ludzie klęli, ale samolot wytrzymał. Pługował przez zalany pas, silniki wyły w proteście, woda chwytała go za brzuch. Eliza walczyła z wolantem, jakby był żywy, utrzymując nos w dole, nie pozwalając bestii znów się wznieść. Sekundy rozciągały się w wieczność. A potem cisza. C sto trzydzieści zatrzymał się, woda chlupotała o jego koła. Jego silniki z jękiem przeszły na bieg jałowy. Przez chwilę nikt nie oddychał. Wtedy drzwi ładowni otworzyły się z hukiem. Reflektory zalały żołnierzy na ziemi. Twarze z szeroko otwartymi oczami, mundury przemoczone, ale żywi. Jeden po drugim wychodzili, buty chlapały w wodzie po kolana. Niedowierzanie mieszało się z ulgą. Niektórzy się śmiali, niektórzy płakali. Niektórzy po prostu padli na kolana, wpatrując się w niemożliwy widok. Transportowy Herkules stojący prosto na czymś, co powinno być jeziorem. Eliza odpięła uprząż. Jej ręce, wciąż zaciśnięte w śmiertelnym uścisku na sterach, zadrżały dopiero, gdy je puściła. Wstała, wyprostowała kurtkę i podeszła do rampy. Dowódca, czekający na dole, patrzył na nią, jakby była czymś nie do końca ludzkim. Ty... Jak? Wyjąkał. Nie odpowiedziała. Spojrzała tylko na zalany pas, a potem na ludzi mijających ją w drodze w noc. Bo nie było słów na to, co się właśnie wydarzyło. Kilka dni później, gdy wody opadły, inżynierowie zbadali strefę lądowania. Znaleźli głębokie bruzdy, tam gdzie koła wyrzeźbiły drogę przez błoto i kamień. Według wszelkich miar lądowanie było niemożliwe. Każda symulacja mówiła, że nie da się tego zrobić, ale się udało. I chociaż oficjalne raporty zatuszują szczegóły, ci, którzy tam byli, nosili inny zapis, wyryty nie w dziennikach pokładowych, ale w pamięci. Szeptali o nocy, kiedy powódź zmyła ich drogę ucieczki, a jedna kobieta odmówiła uwierzenia w to, kiedy burza zalała pas, a ona posadziła C sto trzydzieści w ciemności. Teraz twoja kolej, Co byś zrobił na jej miejscu? Czy przejąłbyś stery w ciemności? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Chętnie poznam twoje zdanie. Jeśli ta historia cię zainspirowała, daj jej polubienie. I nie zapomnij zasubskrybować, aby nigdy nie przegapić kolejnej opowieści o ukrytym bohaterstwie. Ponieważ czasami największe legendy rodzą się w najcichszych chwilach.